Cześć, dzisiaj przygotowałem dla Was zestawienie z kwietnia i maja 2025, jeżeli chodzi o zużycie pompy ciepła, tak? Czyli zużycie prądu na potrzeby centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej. Zobaczcie sobie, tak to wygląda, jeżeli chodzi o moją pompę. Tutaj mamy dane z podlicznika. Dopisałem do tabelki kolejne miesiące, czyli mamy kwiecień, maj, średnie temperatury i zużycia, tak? Pobór energii w kwietniu 2000, około 15 kWh, w maju 186, średni pobór dobowy, cena. Cenę zmieniłem, okazało się, że przyszło mi rozliczenie z Tauronu, no to moja cena za prąd wychodziła około złoty 10, tam niecałe złoty 9 groszy z jakimiś tam detalami, więc złoty 10 jest za kilowatogodzinę poprawione, także od razu zmieniły się nieco kwoty za zużycie, w sensie łącznie ile zapłacę w każdym miesiącu. Dalej mamy dla porównania oczywiście informację, ile płacimy za ogrzanie jednego metra. W przypadku mojego budynku 135 m2 podłogówka, parterówka i porównanie z mieszkaniem w bloku 67-metrowym, w którym mieszkałem i miesięcznie tutaj mieliśmy w okresie letnim opłaty za centralne ogrzewanie, samo ogrzewanie oczywiście bez ciepłej wody, po 510 zł w sezonie tam średnio wychodziło, więc za cały sezon grzewczy było w bloku 3060 zł, a u nas tak naprawdę maj to jest koniec sezonu grzewczego, wychodzi 3240 razem z ciepłą wodą. Tak, w kolejnym filmiku jeszcze zrobię podsumowanie całego sezonu, czyli do sierpnia już, ale tam będzie samo praktycznie grzanie ciepłej wody. Także zobaczymy, ile łącznie pompa pobrała i ile wszystko kosztowało razem do kupy. Jeżeli chodzi o parametry budynku, to już tutaj możecie sobie zobaczyć, to jest, o, tak to wygląda. Dom 135 metrów, plus garaż dwustanowiskowy, bryle, ocieplenie, podłoga 15, ściany Suporex plus dwie dychy styropianu i 25 cm piany pur na suficie. Pompa 10 kW sevra Onyx w splicie, temperatura w okolicach 21-23 stopni, raczej bliżej 22-23, rodzina trzyosobowa. I cóż tu jeszcze mamy? A, no i to porównanie do mieszkania. Dobra, to tak to wygląda, jeżeli chodzi o kwiecień i maj.